Cześć wszystkim, witajcie na kanale Świadome Inwestowanie. Ja jestem Marcin i zapraszam Was serdecznie do oglądnięcia kolejnego odcinka. A w tym odcinku powiemy sobie o sytuacji w Polsce i spostrzeżeniach, ponieważ byłem na urlopie dość niedawno i podzielę się z Wami spostrzeżeniami tego, jak wygląda sytuacja w Polsce, jak wyglądają ceny w Polsce i dlaczego mamy taką drożyznę. Oczywiście jednym z głównych tematów, który poruszę na samym początku, to będzie jak wygląda sytuacja, realna sytuacja z węglem. Dlaczego w kraju, w którym powinien ten surowiec być na około 200 lat, mamy problemy z węglem i mamy tak drogie ceny, które sięgają 3000 zł za tonę. Oczywiście dalej nie może zabraknąć drugiego tematu, który mega popularny, bije rekordy w Polsce, czyli o co chodzi z tym cukrem. No i oczywiście dalej powiemy sobie, kiedy może skończyć się wojna i dlaczego. Jak politycy siebie nagradzają i kto wywołał tak naprawdę inflację. No i oczywiście całą resztę już znacie, także zapraszam Was serdecznie do oglądnięcia tego odcinka. Jeszcze raz witam wszystkich serdecznie i zaczynamy od pierwszego tematu, którym tutaj jest oczywiście nie nic innego jak węgiel i dlaczego w kraju, w którym węgla powinno wystarczyć spokojnie na 200 lat, zaczyna brakować tego surowca. Ale zanim przejdziemy tutaj do tematu, krótka informacja dotycząca tego kanału Świadomego Inwestowania. Zachęcam Was serdecznie oczywiście do oglądania pozostałych filmów, które znajdziecie poniżej tutaj, jak chociażby odcinek wakacyjny, który nagrywałem dla Was z Egiptu. Nie dodałem widoki do wiedzy i myślę, że dość ciekawie to opakowałem. Jeśli tutaj coś się Wam nie podobało, dajcie znać, łapa w dół. Jeśli podobało się, pamiętajcie, łapka w górę i dajcie tutaj jakieś wsparcie, żebym wiedział, co można jeszcze dla Was zrobić. Dodatkowo oczywiście pamiętajcie, w prawym górnym rogu znajdziecie linki do giełd, z których sam korzystam i które mogę Wam sam polecić, jeśli chcecie zacząć oczywiście start ze światem kryptowalut, czy też giełdowych akcji, ETF-ów i tak dalej. Oczywiście zachęcam Was tutaj do tego, żebyście wsparli kanał Świadomego Inwestowania. Tutaj możecie zostać ambasadorem Świadomego Inwestowania. Pamiętajcie, że jestem małym twórcą i każda pomoc, którą dostanę, będzie dla mnie naprawdę wielka i będę Wam niezmiernie wdzięczny za rozwój tego kanału. I oczywiście pamiętajcie, że ja nie jestem doradcą inwestycyjnym i wszystko, co usłyszycie, to moja prywatna opinia. Dokonujcie własnej analizy i weryfikacji. Jeśli mamy wszystko wyjaśnione, wracamy do tematu i pora zająć się tym węglem, tym palącym tematem, o którym dość już tutaj ostatnio bardzo dużo się mówi. Czy będzie tak jak tutaj na obrazku palone tym węglem, czy może tego węgla zimą zabraknie? No to tutaj już w tym momencie Przyjrzymy się i oczywiście na tapetę startuje pierwszy artykuł. Jak to możliwe, że w kraju, który ma węgiel na 200 lat, zaczyna brakować tego surowca? Węgiel jest naszym strategicznym surowcem. Jak podają eksperci, mamy jeszcze zapasy węgla na 200 lat i trudno, żebyśmy z naszego surowca zrezygnowali. Tak w 2018 roku mówił nie kto inny jak nasz prezydent Andrzej Duda. I 4 lata później narracja się oczywiście zmieniła, mimo że polskie kopalnie zwiększają wydobycie zarówno na Śląsku, jak i na Lubelszczyźnie, węgla może być za mało, stwierdził kilka dni temu Mateusz Morawiecki i zwołał kryzysowe spotkanie. Jak zarówno tutaj na to spotkanie zaprosił Jacka Sasina, jak i tutaj spółki oczywiście węglowe polskie, takie jak choćby PGE. I oczywiście tam debatowali o tym, co jest przyczyną tego, że tego węgla po prostu może braknąć. Jak wiecie, polskie górnictwo węgla kamiennego od lat zmniejsza wydobycie. Powodów takiej sytuacji jest wiele. Wszystkie przekładają się jednak na wydobywanie węgla, że nad Wisłą surowiec jest bardzo drogi. Wysokie koszty wydobycia węgla w Polsce rzutujące na jego rentowność wynikają minimum z warunków geologicznych polskich kopalń. No głupota, głupota, jeszcze raz głupota. Oczywiście później Wam wyjaśnię, co tak naprawdę jest przyczyną tutaj tych problemów. Ale zanim przejdziemy do tego, jeszcze następny artykuł, w którym tutaj się posłużę Wam, czyli wyprawa po chrust do lasu i kolacja przy świecach. To są na pewno lepsze niż rakiety spadające na miasto. A jak wiecie, o co chodzi, no chodzi o tą wojnę. Zamiast odpowiadać na głupie pytania, sam jedno zadam. Skoro węgla mieliśmy na 200 lat, tak mówił nasz prezydent Andrzej Duda, jak to możliwe, że dziś nam go brakuje, a zimą zapowiada się w Polsce energetyczny kataklizm? No to ja wam tutaj na samym początku częściowo odpowiem na to pytanie. No na pewno jest tak, że część firm, które tutaj dostają ten węgiel za grosze, to wykorzystuje to w marżach, wyższe marże, wyższy zarobek. To jest pierwsza sytuacja. Druga sytuacja jest taka, że jak wiecie, zamiast korzystać z tych hołd, jak wolicie, tak tutaj wybierajcie wersję, no to my woleliśmy zaopatrzyć się tutaj kupując od Rosji ten węgiel i oczywiście mając tak dużo węgla, ten węgiel stał, zaczęliśmy go sprzedawać za granicę po śmiesznych marżach, a kupować teraz, jak wiecie, statek przypłynął i się śmieją wszyscy, że węgiel do Polski cumuje. Kraj, w którym węgla powinno być w bród, musi zaopatrzyć się w surowiec, żeby przetrwać zimę. No coś tak naprawdę tutaj zaczęło szwankować. Jak sami możecie zobaczyć, Ciepłownie musiałyby podnieść ludziom ceny o 300%, żeby nie zbankrutować. Sam prezydent Ełku stara się tej sytuacji tutaj jak może tylko w tym momencie zażegnać. A zobaczcie, jakie kłamstwa od 2015 uskuteczniał rząd PiSu. Startujemy od Jarosława Kaczyńskiego. Do Polski sprowadzany jest węgiel z zewnątrz, z Rosji po cenach zaniżonych. Moglibyśmy wystąpić do Unii Europejskiej o wprowadzenie odpowiednich ceł, ale ta władza z jakichś powodów tego nie robi. No zobaczcie, kuriozalne. Dalej Mateusz Morawiecki. Nie będziemy zamykać kopalń, nie możemy pozwolić sobie teraz ani na zamykanie kopalń, ani na gwałtowny proces restrukturyzacji. I dalej Beata Szydło. Myślę, że za kilka lat Polska będzie stała przed koniecznością budowy nowych kopalń. No zobaczcie, ciekawe. I Andrzej Duda, polskie górnictwo trzeba nie tylko zabezpieczyć, ale i rozwijać. Rok 2017 i oczywiście Andrzej Duda 2018, premierowe. Węgiel jest naszym strategicznym surowcem. Mamy zapasy na 200 lat i trudno, żebyśmy z niego całkowicie zrezygnowali. No i jak widzicie, macie tutaj, mieli Państwo kamienie milowe. Ocencie sami, jak wyszła ta realizacja. Przypomnę tylko, że Prawo i Sprawiedliwość ma w województwie ponad 30 parlamentarzystów i kilkunastu z nich to zdeklarowani obrońcy węgla. Oczywiście ja Wam tylko dodam do tego wszystkiego, żebyście mieli cały ogląd tutaj na tą sytuację, na ten węgiel, na to palenisko całe, że w 2024 będzie zakaz palenia węglem, a nawet tutaj prezydent Warszawy Rafał Trzaskowski, mimo że z PO, mimo że nie jest to jakiś fanatyk władzy PiS, już wychylił się, że on w 2023 roku w Warszawie, w tak największym polskim mieście, wprowadzi zakaz palenia węglem. No to zobaczcie, jak się odciąga uwagę tutaj obywateli od prawdziwego problemu. Po co się przejmować? Zbierajcie chrust, popalcie ostatni sezon i tak nie będziecie mogli już w następnym sezonie palić węglem, więc po co się przejmować? Jeśli chodzi tutaj o samą ocenę, czy to jest dobre, czy nie, zostawiam już to w waszych rękach. I kolejny temat, czyli drugi z chyba najciekawszych tematów, których się mówi ostatnio w Polsce, czyli co będzie z tym cukrem. Po drożdżach i mydle przyszła panika cukrowa, sklepy wprowadzają limity i tu możecie zobaczyć ten piękny obrazek, który się kształtuje. Informujemy, że limit sprzedaży cukru wynosi 10 kg na osobę. I jak ja się do tego mogę tutaj odnieść? No przede wszystkim na samym początku mogę przekazać Wam informację, że jak w większości tutaj to bywa z paniką dotyczącą różnych rzeczy w Polsce, no to jest tak, że specjalnie i celowo nakręca się konsumentów na to, żeby myśleli, że danej rzeczy, danego surowca brakuje i jak wiecie, tutaj większość Polaków tutaj już Nieraz leciała do bankomatów, leciała za papierem, czy też leciała tutaj za paliwem i tankowała na zapas, bo wychodzi jakaś informacja i nasze społeczeństwo łyka wszystko tutaj tak naprawdę, co zobaczy i niestety tak to też wygląda z cukrem. Z paliwem wygląda tak, że jeśli zalegało jakieś paliwo, wysyła się newsa, że jest problem z dostępnością paliwa i nie będzie paliwa i nagle wszyscy się zjeżdżają i tutaj atakują, tankują w karnistry, jakby było koniec świata i tutaj już by więcej nie można było nigdy zatankować na stacji paliw. No niestety często tak się tutaj to przejawia tym, że celowo taką propagandę medialną, czy też tutaj informacje, takie fake newsy wypuszcza się, żeby po prostu dane zapasy zniknęły z magazynów. I jeśli chodzi tutaj o cukier, możecie zobaczyć choćby z tego artykułu, minister rolnictwa: w Polsce nie ma problemu z cukrem. I tutaj przejdę do samego końca, że możecie zobaczyć tutaj, że szef resortu klimatu zapewniał, że nie mamy problemu z cukrem w Polsce i jego zdaniem to tylko pokłosie trudności logistycznych sieci handlowych. Cukru mamy dużo, dla wszystkich wystarczy. W ostatnich dniach media informowały o braku cukru w sklepach. Niektóre sieci Biedronka wprowadziły limity zakupu cukru, co Wam przed chwilką choćby pokazałem. Także panika cukrowa wygląda tutaj w większości tak, że nakręcają ją sami konsumenci i ta bańka wcześniej czy później pęka i wraca po prostu do wcześniejszych wycen. Także fake newsy tutaj w Polsce bardzo często nakręcają ceny i kosmiczne ceny i panikę ludzi, którzy tak naprawdę sami sobie później są winni, że tutaj jeśli jest tak ogromny popyt, no to po prostu są też i duże ceny. Taka jest moja opinia, taka jest moje zdanie, a ja już przechodzę do kolejnego tematu i tutaj będziemy mówili sobie o kolejnej ważnej rzeczy. I kolejny temat, tym razem kiedy zakończy się wojna i tutaj w tym momencie no i naszła mnie jedna sugestia, którą już z Wami się podzieliłem we wcześniejszym odcinku wakacyjnym. Jeśli go nie oglądaliście, to serdecznie Was zachęcam do nadrobienia. Oczywiście tutaj w górze powinien Wam się ukazać w prawym górnym rogu tutaj informacja o tym odcinku, tutaj taka zakładka, po kliknięciu przeniesie Was do tego odcinka. Bardzo wiele ciekawych rzeczy możecie tam znaleźć, nie tylko tutaj informacje o szkodniku. Ale do rzeczy, jak widzicie na rysunku przed sobą kolejna fala szkodnika, już siódma, i ta fala może zmyć całkowicie działania wojenne i możemy zapomnieć. Ja nawet myślę, że tam będzie jakieś porozumienie, parafowanie jakichś włości przez Władimira Putina, czy ogólnie tutaj ta sytuacja się rozejdzie po kościach, a kolejna fala uderzy tutaj szkodnika. Dlaczego tak uważam? No przede wszystkim, jak widzicie, już artykuły, które pokazują groźbę i które już przygotowują ludzi do tego, co może nadejść jesienią. Siódma fala koronawirusa w Hiszpanii różni się od poprzednich. Możemy już mówić o COVID-22. Obecny COVID to choroba wywołana przez inne wirusy powstałe przez mutacje odmienne od oryginału, to warianty Omikronu. Ich transmisja jest bardzo wysoka, powiedział regionalny wiceminister do spraw rozwoju w Madrycie Antonio Zapatero. Jeśli przekształciłem to nazwisko, to oczywiście przepraszam, określając obecnie występującą chorobę wywołaną przez SARS-CoV-2 jako COVID-22. I już możecie zobaczyć, że zachorowalność na COVID rośnie głównie wśród seniorów. No i dane dotyczące liczby zakażeń niedoszacowane są również w Hiszpanii. Także ja uważam, że ta cała tutaj pandemia COVID na jesień, jak widzicie, jak lato, no to turystyka, tutaj pieniądze mają cały czas się zgadzać, nie ma COVID-a i tutaj po tym startujemy i tutaj już użytkowników, ludzi zamykamy w domach, gospodarki zamykamy, firmy. No nie wiem, czy oni sobie pozwolą już na kolejną falę takich zamknięć, jakie były wcześniej, no bo to może wiązać się po prostu z bankructwami jeszcze na większą skalę niż mieliśmy wcześniej. Zobaczcie kolejny artykuł, <laughs> należy zakładać, że jesienią będzie kolejna fala. Tomasz Latos o pandemii koronawirusa. Cały czas się uczymy i zdobywamy wiedzę o wirusie, także ci, co tutaj kuli się, no to niestety te szczepionki być może nie będą odporne tutaj na kolejny wariant i trzeba będzie przyjąć kolejne, kolejne dawki i tak jak widzicie, jak się władze kupiły poszczególnych krajów, no to trzeba zużyć te preparaty i tutaj, bo ja nie nazywam tego nawet szczepionkami, jak wiecie, tematy koronawirusa często w rodzinie jest podzielony, u mnie też nie jest inaczej i tutaj część osób żyje dalej w tej niewiedzy, dalej tutaj wierzy rządom i testuje się, raczej rządy testują na nich te szczepionki, także ja uważam, taka jest moja opinia, że jak widzicie coraz więcej artykułów wychodzi tego typu. Uważam, że jesienią będzie odciągnięcie od wojny, wojna się całkowicie tutaj zamknie, czy wyciszy ten temat i startujemy z kolejną dawką, tutaj będziemy to dawkowali oczywiście ludziom, tak żeby ludzie nie pamiętali o realnych tutaj groźbach i problemach takich jak inflacja, takich jak zżeranie tutaj pieniędzy, gotówki, którą oszczędzacie, a ci ludzie, którzy nie oszczędzają, bo spłacają raty kredytów zaciągniętych choćby na początku tego roku, no to im na pewno nie pozwoli zapomnieć poszczególne rządy, które będą oczekiwały wyższych rat i jak wiecie, tutaj coraz większe tłamszenie fazy tutaj średniej tutaj, czy też biednego, biedni, ludzie biedni będą jeszcze bardziej biedni, a bogaci jeszcze bardziej bogaci. Myślę, że w najbliższym czasie ta fala tutaj na jesieni przyjdzie i zmyje kolejny tutaj cały świat.
I myślę, że pora tutaj do ostatniego tematu przejść, który się łączy, czyli jak wyglądają ceny w Polsce i dlaczego mają taką drożyznę. Kto wywołał inflację? I oczywiście podzielę się z Wami moimi spostrzeżeniami dotyczącymi sytuacji w Polsce. Więc na samym początku zaczniemy od oglądnięcia filmu, który tutaj odpowiada na jedno z pierwszych pytań, czyli kto wywołał inflację. Zapraszam serdecznie do lektury.
Ja powiem Państwu tak, ja się troszeczkę odzwyczaiłem i teraz się tak zastanawiam,
Nie mogę tych kłamstw słuchać.
Jeśli mógłbym dokończyć chociaż jedno zdanie.
przepraszam, czy 2 tygodnie temu to wszystko aż tak absurdalnie wyglądało? Czy ten absurd wytworzył się w tej chwili? Czy pan poseł Borys rzeczywiście, mówiąc na przykład o tym, że ten i ten odpowiada za inflację, tak usiadł chociaż przez moment i się zastanowił, pomyślał tak: przecież ja też za tę inflację odpowiadam jako Piotr Borys. Chyba że pan za nią nie odpowiada.
Nie odpowiadam.
Nie odpowiada.
I odpowiedzialność Glapińskiego,
Proszę państwa, przypominam, pan
Jeśli mogę.
odpowiedzialność Glapińskiego jest oczywista.
poseł Borys, pan poseł Paszyk, pan poseł Mejza, pani poseł Krupka, pan poseł Gondarz, zdaje się Konfederacja była przeciw. Wszyscy ochoczo podnosili ręce w Sejmie, dawać kasę, dawać kasę na walczenie z COVID-em. Jeśli chodzi o pieniądze dla biznesu wtedy, 260 miliardów złotych. To jak ładowaliście te pieniądze w rynek, żywą gotówkę, było wiadomo, każde dziecko wiedziało, że będzie inflacja. Pan poseł Borys twierdzi dziś, proszę państwa, że nie odpowiada za inflację.
Nie.
Mnie proszę nie obarczać, decyzji
Ale przepraszam bardzo.
Moment.
Glapińskiego.
Ale przepraszam, Glapiński mówił, że nie będzie inflacji.
I myślę, że więcej nie trzeba oglądać to wszystko tam i na tego dziennikarza, na tą głupią odpowiedź posła, który tak naprawdę osła, nawet bym powiedział, który zrzuca winę na inflację na profesora Adama Glapińskiego, który jest wykonawcą tak naprawdę tego, co zademonstruje mu rząd, tego, co bank centralny każe mu mówić. To tak naprawdę on wszystko tutaj musi mówić, także nie ma żadnej tak naprawdę władzy nad inflacją. To jest pierwsza rzecz, którą chciałem wam powiedzieć, czyli podwyżki dla posłów, które były wcześniej i których ochoczo każdy tutaj z posłów dla siebie chciał tych podwyżek i ręka do góry, kto ich tutaj chce, i oczywiście wszystkie ręce były w górze. Jak widzicie, tutaj kolejne podwyżki będą dla posłów. Inflacja, mamy kryzys i to waloryzacja. I zobaczcie, politycy, posłowie mają zarabiać więcej. O planach podwyższenia wynagrodzeń o niespełna 8% poinformował Fakt, co na to sami zainteresowani, to nie podwyżka, tylko waloryzacja. No ciekawe. Mamy kryzys, zauważył poseł Solidarnej Polski Tadeusz Cymański. Sceptycznie do tego pomysłu podchodzi też opozycja. I tutaj mi się wydaje, że to będzie może krótki informacja z tego. Zobaczmy.
I czytam w Radiu Z. Tak, w Ministerstwie Finansów trwają prace nad zmianą sposobu opodatkowania parlamentarzystów tak, aby nie stracili na Polskim Ładzie. Pod uwagę brane jest m.in. wydanie interpretacji z zapisem, że posłowie i senatorowie to osoby fizyczne, które wykonują działalność polityczną.
Szerokość jest znana, natomiast o co chodzi w tych pracach?
To jest dodatkowa informacja, także nie będziemy tutaj się zagłębiać. No generalnie chodzi o to, że podwyżki tutaj dla posłów chyba około dużej, dużej bardzo kwoty chodziło tutaj. Wszyscy za sprawą kwoty bazowej, na podstawie której naliczane są pensje najwyższych osób w państwie. Obecnie kwota wynosi 1789,42 grosze, ma zostać zwaloryzowana o 7%, czyli 1928,99 groszy. Jak widzicie, jeśli przepisy wejdą w życie, także dla prezydenta i premiera będą pokaźne wynagrodzenia. Andrzej Duda obecnie zarabia 25 tysięcy złotych. Duża inflacja od stycznia wzrosłaby o 2000 złotych jego pensja, pensja Morawieckiego, który jest przecież zrzucił tutaj to widmo, tam wielkie zarobki z banku, przyszedł tutaj pomagać Polakom, no to wzrosłaby znacznie więcej, bo możecie zobaczyć około 1600 wynagrodzenie ministrów podskoczy o 1400. Także zobaczcie, wielka inflacja, wielkie podwyżki, wielki kryzys, krach światowy praktycznie i tutaj jak możecie tutaj bessa nawet na większości rynkach, a politycy sobie dają podwyżki, u nich tutaj nie straszna, chyba dają tak naprawdę sobie nagrodę za wywołanie tej inflacji, także i kto wywołał inflację, jak to wygląda sytuacja w Polsce, no myślę, że częściowo na to pytanie udało mi się tutaj tymi materiałami, które Wam pokazałem, odpowiedzieć i na koniec tutaj jeden z ostatnich materiałów tylko częściowo pokażę, bo być może będzie on na samym początku tego filmu.
Państwo akt oskarżenia dla rządu premiera Morawieckiego za nagminne, notoryczne, z premedytacją łamanie dyscypliny finansów publicznych i obniżanie transparentności wydatków państwa. Wie pani, czego tu brakuje? Jak pani nie wie, to pani powiem. Sprawozdania z dwóch głównych źródeł, które od 2 lat wpędzają nas w spiralę długu i drożyznę. Dwóch głównych funduszy, do których wypchnęliście ogromne wydatki państwa, z których nigdy w gruncie rzeczy się nie rozliczyliście. Mam tu oczywiście na myśli fundusz utworzony w Banku Gospodarstwa Krajowego, Fundusz Przeciwdziałania COVID-19, po którym do dziś zostaje nam do spłaty ogromny dług w wysokości 139 miliardów złotych oraz tarczę finansową Polskiego Funduszu Rozwoju. Dziś to w efekcie dług w wysokości 70, blisko 4 miliardów złotych.
No, także myślę, wydaje, że jeśli nie mieliście tych kwot, jak państwo mocno zadłuża się w ostatnim czasie, jak to wyglądało odnośnie COVID-a, wpompowane pieniądze, które tak naprawdę sprawiły tą najwyższą, praktycznie jedną z najwyższych inflacji tutaj w tym momencie w strefie euro, no to macie już odpowiedź, skąd wzięła się inflacja, jak tutaj posłowie zareagowali na ten kryzys, jak wygląda wpompowywanie tutaj na COVID i jak się tak naprawdę ta sytuacja skończyła. Także mi się wydaje, że temat macie wyczerpany, a ja wam pięknie tutaj dziękuję za bycie ze mną w kolejnym odcinku Świadomego Inwestowania. Jeśli macie jakieś pytania, no to zapraszam Was serdecznie. Komentarz po tym odcinku jest do Waszej dyspozycji. Ja oczywiście Wam pięknie, serdecznie dziękuję i zapraszam już do oglądania kolejnych odcinków. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam Was serdecznie.